Zapomnieliśmy pewno już o tym, że aby ta Polska była wielkim placem budowy, musieliśmy odblokować wiele ustaw. I to były pierwsze nasze działania w pierwszym roku. Ustaw, które pozwoliły przełamać tą niemoc urzędniczą. Spowodowało to, że minister infrastruktury mógł podpisać półtora tysiąca umów na budowę dróg, ale oprócz tych ustaw infrastrukturalnych były ustawy środowiskowe, bo to przecież bez ustaw środowiskowych, bez decyzji środowiskowej nie można było budować. Przykłady o tym, że traciliśmy pieniądze unijne w poprzedniej kadencji, nie mogliśmy budować, było zbyt wiele. Także ten dorobek warto wspomnieć. Też wiele ustaw społecznych o opiece nad dzieckiem od roku do lat trzech, o pieczy zastępczej. To są ustawy, które będą procentować, które efekty będziemy w ciągu najbliższych lat poznawać. Opieka nad dzieckiem od lat zero do trzech wsparta została też specjalnym programem, który został zasilony czterdziestoma milionami w tym pierwszym okresie, a środki te pochodziły z ustawy, która zmniejszała dotacje, dotacje do partii politycznej. Pamiętacie Państwo, jaki ogromny bój stoczyliśmy z przeciwnikami takiej decyzji. Decyzja ta no, niemalże przeważyły pojedyncze głosy. Mobilizacja była ogromna. Udało się, skorzystają na tym z pewnością ci najmłodsi, a ta druga ustawa pozwoli, że w niedługim czasie nie będzie już domów dziecka, a każde dziecko znajdzie rodzinę zastępczą i to był cel, który wszyscy mówili, ale nigdy do tego końca nie doprowadzili. To nam się udało w tej, w tej kadencji. No i jedna z najtrudniejszych ustaw, która przez dziesięciolecie wszystkie partie odpychały, czyli o emeryturach pomostowych. Zrobiliśmy to w przededniu kryzysu światowego, europejskiego. Z pewnością ta ustawa uratowała budżet naszego kraju i finanse publiczne naszego kraju. To był też pierwszy krok do kolejnych ustaw finansowych, okołobudżetowych, które pozwalają nam bezpiecznie prowadzić finanse publiczne, jak i finanse obywateli, bo przecież w pierwszych dniach kryzysu pakiet ustaw wprowadziliśmy, między innymi taką ustawę, która chroniła nasze środki zgromadzone w bankach. Stąd obywatel czuł się bezpieczny. Nie oglądaliśmy takich scen w naszym kraju, jak do dzisiaj dzieją się w Grecji, były, odbywały się w Londynie, Hiszpanii, Portugalii czy, czy we Francji. My dzięki naszym ustawom, determinacji i odpowiedzialnym działaniom temu wszystkiemu zapobiegliśmy. Stąd y, uważamy, że, że możemy dobrą ocenę parlamentowi wystawić. W ciągu tej rocznej mojej pracy w funkcji przewodniczącego współpraca z innymi klubami była dobra. Oczywiście nie we wszystkim żeśmy się zgadzali, ale, ale odbywaliśmy wiele spotkań, w których docierały się zdania i często te ustawy znalazły finał dzięki, dzięki dobrej postawie również koleżanek i kolegów z innych klubów.